Teraz chciałbym Wam pokazać, jak mierzę przekątne szerokość szpaletu. To jest stary trik starych murarzy, jak zaznaczali sobie. Masz płytkę wyciętą tu na równo, prawda? I żeby tu ten przekąt złapać, wkładasz tu i wychodzi Ci przekątna otwarcia. Więc przenosisz sobie tą odległość do cięcia z tej strony i z drugiej to samo. Więc zaznaczam to. Mm, o tu jest. Tu też. I to wycinam. I teraz tak wyciętą płytkę przykładam, sprawdzam i bez żadnych problemów za każdym razem wychodzi. Łatwe?